Cześć, mamy kolejny piątek przed samym weekendem, ale oczywiście nie wypuszczę Was na weekendowe leniuchowanie bez odrobiny astronomicznej wiedzy. Więc jak co piątek Multiastrofon, w którym odpowiadam na kilka pytań kilku różnych widzów. Pierwsze pytanie od Multrona38. Mam pytanie, dlaczego ziemski księżyc nie oddala się od Ziemi, a na przykład Mars czy Jowisz przyciągają swoje księżyce i będą miały pierścienie? Widzisz, tutaj trzeba wziąć pod uwagę kilka kwestii. Po pierwsze, wielkość Księżyca i jego masa w stosunku do Ziemi i wielkość księżyców Marsa, czyli Fobosa i Deimosa, w stosunku do masy i wielkości Marsa. Są one, no, można powiedzieć, nieporównywalne. Ruch Księżyca dookoła Ziemi o wiele bardziej wpływa na naszą planetę oraz nasza planeta o wiele bardziej wpływa też na Księżyc z racji na to, że są we wzajemnym oddziaływaniu sił pływowych, czyli po prostu musimy zwrócić uwagę na to, że o wiele silniej Księżyc przyciąga tę stronę Ziemi, w którą stronę jest akurat zwrócony, i vice versa, o wiele mocniej Ziemia przyciąga tę część Księżyca, która jest zwrócona w tym przypadku akurat cały czas w stronę Ziemi. Widać działanie Księżyca poprzez na przykład przypływy i odpływy oceanów. I teraz musimy wziąć pod uwagę również ten ruch obrotowy naszej planety. Nasza planeta przez to, że woda zostaje wybrzuszona przez Księżyc, po prostu przyciągnięta, zaczyna się obracać troszeczkę wolniej. To jest nieznaczne spowolnienie obrotu, tak naprawdę około 0,002 sekundy na 100 lat, o ile pamiętam dobrze. Natomiast w tym przypadku, jeżeli Ziemia zwalnia, no to Księżyc niestety trochę przyspiesza. Tak to właśnie w tym przypadku działa. I przez to, że trochę przyspiesza, no to wchodzi na te wyższe orbity. Oddala się od Ziemi o niecałe 4 cm rocznie, to jest tam 3,8 cm. Natomiast naukowcy twierdzą, że niekoniecznie jest tak, że kiedyś się urwie z naszej ziemskiej grawitacyjnej smyczy, ponieważ są teorie, że po pewnym czasie, kiedy tam osiągnie ponad 400 tysięcy kilometrów odległości od Ziemi, zacznie z powrotem spowalniać i wracać na swoje miejsce. No i też ciekawa rzecz, że dawno, dawno, dawno temu Księżyc był dużo bliżej niż obecnie i jego obieg dookoła naszej planety trwał zaledwie 6 dni, a nie 28 tam niecałych, tak jak w tym momencie. Legolas 2522. Czy wiadomo, w którym miejscu miało miejsce wielki wybuch? Skoro wszechświat się cały czas rozszerza, to na chłopski rozum musi być jakiś punkt, od którego to się zaczęło. Środek kosmosu? Widzisz, to jest właśnie ten problem postrzegania wielkiego wybuchu jako wybuchu, jako eksplozji, która rozchodzi się na wszystkie strony z jakiegoś punktu. To jest właśnie to niefortunne stwierdzenie i niefortunna nazwa dla tego dla tego eventu, dla tego wydarzenia, które miało miejsce dawno, dawno temu. To bardziej jest takie wszechobecne rozszerzanie się, nagłe pęcznienie wszechświata niż sam wybuch per se. Trzeba to porównać do czegoś, co bardziej znamy z naszego życia codziennego. Wyobraź sobie, że pieczesz ciasto. Na początku to jest taki mały kawałek ciasta, a do środka wkładasz rodzynki. No i niech te rodzynki będą naszymi galaktykami. Natomiast samo ciasto będzie przestrzenią. Więc wyobraź sobie bardzo, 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 bardzo małe ciasto. W pewnym momencie ono zaczyna rosnąć. Rośnie, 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 rośnie w piekarniku. Rodzynki oddalają się od siebie. Wszystkie oddalają się od siebie. I tak naprawdę w zależności od tego, gdzie staniesz i gdzie spojrzysz, to będzie ci się wydawało, że wszystko ucieka od ciebie. Także, że znajdujesz się w środku, właściwie w tym środku naszego ciastowego wszechświata, tak? Natomiast nie można za bardzo mówić o czymś takim jak środek, jak miejsce, z którego to się wszystko zaczęło, ponieważ miejsce powstało dopiero, przestrzeń sama w sobie powstała dopiero przy Wielkim Wybuchu i zaczęła się ona momentalnie rozszerzać w każdym swoim punkcie, pęcznieć po prostu jak to ciasto. I dlatego właśnie mówimy, że środek wszechświata tak naprawdę jest w każdym miejscu, gdzie się znajdziesz. Lipson pyta, czym jest bozon Higgsa i ma nadzieję na odpowiedź. No to, drogi Lipsonie, oczywiście odpowiadam Ci. Bozon Higgsa jest cząstką elementarną należącą do grupy bozonów i odpowiadać ma za nadawanie innym cząstkom elementarnym masy. Po prostu, jakby to powiedzieć w prosty sposób. Okej, pole Higgsa, które złożone jest właśnie z tych bozonów, oddziałuje z innymi cząstkami i w ten sposób jakby nadaje im masę w zależności od tego, jaka cząstka to jest. Ale postaram się o prostszy przykład. Od razu zaznaczam, że to nie jest dokładnie w ten sposób, ale w ten sposób najłatwiej będzie zobrazować, na jakiej zasadzie działać mogą właśnie bozony Higgsa. Odnalezione właściwie, nie tyle odnalezione, nie tyle wykryte, o właśnie o to słowo mi chodziło, wykryte w roku 2012 w wielkim zderzaczu hadronów. Więc wyobraź sobie, że wchodzisz gdzieś do pomieszczenia na jakąś na przykład imprezę i idziesz ze swoim bardziej znanym znajomym na przykład od ciebie. Ty przechodzisz przez tłum bez problemu, natomiast twojego znajomego zaczynają oblegać coraz bardziej jacyś inni znajomi, jacyś uczestnicy tej imprezy i bardzo ciężko jest mu się przez ten tłum przecisnąć, tak? Ta jego bezwładność jest większa, jego masa po prostu w ten sposób rośnie. Więc mówię, to jest takie bardzo, bardzo, bardzo kulawe porównanie, ale mniej więcej można sobie wyobrazić w ten sposób, jak działają bozony Higgsa. Także tak jak powiedziałem, to są cząstki elementarne, które Nadawać mają innym cząstkom masę poprzez oddziaływanie ze sobą. Krzysiu Owsianka pyta, czym wysłano lądownik księżycowy Apollo 11? No, wczoraj był stream, cały stream praktycznie poświęcony właśnie Apollo 11 i tam omawialiśmy rakietę Saturn V, którą to właśnie rakietą wystrzelono lądownik Orzeł i moduł dowodzenia Columbia na Księżyc w roku 1969. Rakieta miała 111 metrów wysokości, 3000 ton tyle ważyła, więc generalnie widać było, że to był po prostu potwór. Wielki potwór, wielkie silniki F1, najmocniejsze silniki wtedy używane przez ludzkość. To też jest ta rakieta, którą właśnie sklejałem na streamie kilka tygodni temu. Natomiast już niedługo oczywiście będzie, chyba zdaje się, chyba jutro w sobotę będzie wrzucony ten stream wczorajszy, także polecam zapoznać się z jego treścią, bo tam trochę więcej o tej rakiecie było i tam generalnie można sobie ją dobrze zobaczyć. Natomiast na podstawie projektów tej rakiety oraz części używanych przy strzelaniu promów kosmicznych w kosmos budowana jest i właściwie kończone jest budowanie rakiety Space Launch System. To będzie taka wielka rakieta, która będzie mogła wynieść chociażby na przykład astronautów na Księżyc już za kilka lat. Grzegorz Ochrąbel. Kurczę, może to i banalna kwestia dla niektórych, ale nie rozumiem, w jaki sposób udaje się utrzymać łączność z sondami wypuszczanymi w tak gigantyczną odległość i przesyłać na przykład zdjęcia. Grzegorzu, no generalnie jest to możliwe tylko dzięki temu, że używane są po prostu potężne anteny. To co mamy w domu gdzieś Wi-Fi, jakieś nawet stacje przekaźnikowe telefonii komórkowej, to jest mały pikuś w porównaniu z tym, czego używa się do podtrzymywania kontaktu z sondami. Jest coś takiego jak Deep Space Network. To jest taka sieć wielu, wielu anten na kuli ziemskiej, które po prostu wysyłają sygnały olbrzymiej mocy i odbierają po prostu te słabe sygnały nadawane z sondy, ale z racji na to, że jest ich tak dużo i mają tak potężną moc, są w stanie wychwycić to z pomiędzy szumu. Natomiast dosyć mocne anteny zamontowane są też na samych sondach. Jednak prędkość przesyłu jest znikoma. Czasami niektóre zdjęcia mogą wędrować do nas nawet i kilkanaście godzin. Po prostu jest to ciągłe pobieranie tych danych i dlatego też tak długo trwa opracowywanie danych, właśnie pobieranie ich i można sobie myśleć, ok, sonda robi zdjęcia, mogłaby nagrywać filmy jakieś, przesyłać, to byłoby fajnie, wszystko byśmy w końcu widzieli. No właśnie przez ten problem z przesyłem na tak duże odległości, no nie za bardzo mogą to robić, ale fale grawitacyjne, które odkryliśmy, które istnienie potwierdziliśmy ostatnio, okazuje się, są już takie jakieś analizy pod kątem tego, aby używać ich w przyszłości, jeżeli nauczymy się je jakoś generować sensownie, aby używać ich w przyszłości po prostu jako środka komunikacji. Wtedy przesył byłby o wiele, o wiele lepszy. Na koniec oczywiście Astrosuchar. Lego Movies. Dlaczego Ziemia kręci się wokół Słońca?
Bo nie może znaleźć miejsca na zaparkowanie. Ale Marcin Radczyk idzie z tym dalej, bo czuje hajs. Jest coraz bardziej sucho, właściwie jakaś, nie wiem, jakieś centrum nawadniania Polski <laughs> powinno się zainteresować waszymi sucharami. Natomiast ja chciałem Was serdecznie zaprosić na poniedziałek, na nowy odcinek Astrofazy z serii Układ Słoneczny. Będzie w końcu Uran wyczekiwany przez wielu, wielu z Was. No i oczywiście wtorek to kolejne kerbale na streamie, a w czwartek kolejna Astrofaza live. Także trzymajcie się ciepło, miłego weekendu i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.